No, cześć wam. Z nad rzeki, zimno jak cholera. Tu widzę, gałąź się złamała. Zobaczcie, w końcu się doczekałem. O R X. Yy, pierwszy, aha, i próbuję go z tym zestawem, wiecie, z tym zesta-, zestawem, co miałem prędzej kupiony, Creative. No, trochę takie dziwne dźwięki są. Takie pierwsze znalezisko moje, kawałeczek słuchawek, jeszcze takich na kablu i następny głęboko, naprawdę głęboko, bo musiałem drugi raz szpadlem zajechać, czyli sięgnął głęboko. Jakiś, jakiś coś tu, nie wiem, graj w kolory, o. Tak to wygląda. Dziwnie się na razie z nim chodzi, bo to mój pierwszy wypad, krótki. Zimno jest jak cholera, nie? Chociaż to jest, który to jest kwiecień? To jest kwiecień dziesiąty. Dzisiaj śnieg jeszcze padał nawet rano i teraz w dzień też taki mokry śnieg. Ale już, no co niektóre drzewka białe się porobiły. Ale tu jest kurde Armagedon zrobiony, ja pierdolę. Normalnie szok, pozwalane wszystko. No nic, zobaczymy, sprawdzimy trochę. Godzina albo coś do domu wieje. No powiem wam, że jak na razie tu chodzę na Coin Fast albo tam te swoje ustawienia, to jest jeden diabeł w sumie. Na trzynaście trzy chodziłem kiloherca, czyli najmniej, najmniejsza częstotliwość, jaką można ustawić na tej cewce. Nastawiłem sobie na trzynaście sześć, to tam to jest to samo, ale kapsle lubię od piwa, to trzeba przyznać. Naprawdę. I teraz miałem tak głęboko, kopałem. Yy, ta była, no jak to się mówi, kawałek fajerki, a prędzej, prędzej był taki, taki o jak to widzicie tutaj, ale z gwintem taki o kwadra, kwadratowa jakaś taka, nie wiem co to mogło być, w ścianie jakieś budowlane czy co, no nie wiem. Yy, no tak poza tym ciężko, do kapsle lubię od piwa, jak nie wiem, już mam chyba z sześć może. Powiem wam, że głęboko bierze. Kurczę, można się nakopać jak nie wiem. Całkiem, całkiem. Tutaj zobaczcie, myślałem, że to będzie jakiś taki był cichy sygnał, bo wiecie, w tych moich słuchawkach. Ja nie wiem jak to w porównaniu do tych yy, W S A, czy jakie to tam są, jo? Te, takie, o, takie coś. Takie pierdolinko. Takiego chyba najlepszy fant jak na razie. Nie, to nic, nic nie ma. Jak to się sprawdza? No w sumie jestem tutaj jeszcze, jak widzicie, blisko, blisko tych, no, blisko linii. Musiałem zmniejszyć czułość, zmniejszyłem sobie czułość na, czułość na osiemdziesiąt. Kurde, ale wieje. Czułość na osiemdziesiąt, a to taki sygnał, nie wiem ile to dawało. Jak to daje, wiecie, mi jest na razie ciężko się nauczyć. No coś osiemdziesiąt, tak coś tam było już. Chyba coś widziałem. Jak to pokazuje, jest.
Coś siedemdziesiąt osiem, coś osiemdziesiąt, tak jakoś tam trzy. Gdzieś tu chyba będzie jakiś P R L, mi się wydaje. O, jest, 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 proszę Państwa. Jest. Jest znalezisko. Pierwszy moniak O R X-em. Tak to jest. Szkoda, że ten panel mi spada. Nie wiem, co ja tu mam zrobić. Jakiś nowy ten. O pięć groszy. Stare pięć groszy, znaczy stare. No nie wiem, jaki to tam będzie rok. Czy tam coś będzie widać? Kurczę, nie. Nie wiem, wiecie. Jeszcze, jeszcze trzymam go inaczej. sześćdziesiąty pierwszy. Pozdrawiamy, jak ktoś ten ogląda z tych starszych. No, pierwszy moniak. dziesięć groszy z P R L-u. Nie, pięć groszy znaczy się. pięć groszy z P R L-u. Jaki to był sygnał? osiemdziesiąt coś chyba mi się wydaje. O, osiemdziesiąt pięć po wykopaniu. No, no to jest chociaż jeden. No powiem, powiem wam, że ma walnięcie. Jak zauważyłem, że jak jest taki już cichszy sygnał, to, yy, to nie ma już numeracji. Nie pokazuje numeracji w ogóle przedmiotu, no, znaczy identyfikacji, o tak. No ale głęboko, kurde, no tu się da nakopać. Widzę i zobaczcie, tu coś wyleciało. To jest krążek czy odbicie? Nie, krążek. Proszę. Co to jest? pięć złotych pewnie. Ale zjedzone. Ojeju, tu prawie nic nie widać, zobaczcie. Sorry, ja to kurde pokazuję gdzieś z boku. Jak jest, ale takie jakby cieńsze na, nawet. Nie, no tyle chyba wy, przez tą grebę wy, wy, wys, <laughs> wyssane. <laughs> Jak to się mówi, no ten torf ma to zjedzone, naprawdę. Już czarne kciuki są, a Diego pozdrawiamy, całą ekipę. Oglądam oczywiście, ale nie zawsze, wiecie, nie zawsze piszę czy coś, bo przeważnie na telewizorze oglądam. Wiecie, tak kurde, człowiek tak nie ma aż czasu, żeby to... Ale śledzę różne. No, tak to wygląda. No nie wiem, jaki rocznik, nie będę tutaj już kombinował. Ale kurde, da się nakopać. Ja dziękuję. No naprawdę pinpointerem szukałem i to y, tak tro, lekko z boku, ale na, na dosyć, dosyć tak na dole. No to tak trzeba liczyć. Takie dołki na, będą nawet na cały ten, ten metalowy, metalowy y, ten pierdolnik tutaj w tej łopatce. No tak mniej więcej. Takie ciche sygnały już takie. No to całkiem, całkiem fajnie. Gdzie? No działa, nie? Jak na taką małą dziewiątkę.
Się kurde nakopałem znowu. Teraz taki o, bagnet szwajcarski. <laughs> W panierce. No, pierwsza wojna światowa, nie żartuję. Jakiś drut taki. Powiem wam, jak chodziłem na, na tym jakimś tam użytkownika, chyba tamtego, pozdrawiam, Adriana. Yy, a czy nie wiem, czy, czy to było jego ustawienie, czy jakieś tam. To mi się jakoś chodziło dziwnie tak. No to w pierwszy ten. A, te, a jak chodzę na tym yy, trzecim, tym Coin Fast, mam trzynaście przecinek sześć kiloherca, to te dźwięki mi się wydawają, yy, wydają takie inne, jakby lepsze. Może, może tam jakaś mała zmiana, zmiana tych, tych tonów albo coś, no nie wiem, albo mi się jakoś to inaczej łączyło z tymi słuchawkami, bo to wiecie, te słuchawki to są też takie, raz to mi się teraz rozłączyło przed chwilą, bo tam chciałem sobie, nie wiem, coś nacisnąłem w słuchawkach i bas jakiś czy coś tam i to się rozłączyło. Czyli to jest takie, no, działa, działa, nie? Nie ma jakiegoś tam opóźnienia czy coś, nie. Tylko że no to nie są oryginalne, wiadomo, nie? Oryginał to oryginał. No był teraz sygnał siedemdziesiąt trzy. Myślałem, że coś nie, nie tego, ale grzebałem, grzebałem, nie mogłem tego wygrzebać w końcu. No i wylazła dwójka z P R L-u. siedemdziesiąt trzy równo się trzyma. No, może tu kogoś pozdrowimy. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie widać. Aj kurde. Gile ciekną oczywiście, tak jak, jak to zawsze mister Lony mówi. Pozdrawiam go. Który tam jest? siedemdziesiąty dziewiąty. Pozdrawiamy, siedem dziewięć. Jak dobrze widzę oczywiście, nie? Tak. No. No, trzecia moneta, tak? No, trzecia. Dobrze mówię? O, trzecia. No to kurde. Trzecia jest. Tu jeszcze tu i lecę tam kawałek i do domu. Kurczę, nie mogłem tego namierzyć. Zobaczcie. <laughs> Kurde, sobie myślę, co to jest? Takie jakieś chyba coś od wentylka, czy co? Takie chudego jakiegoś. Nie, coś innego. Tu jakieś takie, taka mała nakrętka jakaś chyba. Jeju, widać coś. Brudne łapy, nic więcej. Nie, nie wiem, o co tu chodzi w sumie z tym śledzeniem gruntu. Coś tam jest. Raz to się pojawia, pojawiają cyfry, drugim razem to znika. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale kurde, dzwoni od tych, od tych linii jak cholera, nie? Chociaż mam na osiemdziesiąt czułość, nie? Ale jest coś, patrzcie, coś mi się udało wyciągnąć. O kurde, jest, proszę państwa. Pierwszy, jak ja już dawno to nie, tego nie znalazłem. Jest. Kaszubska betoniarka, jak to Ady mówi. <laughs> Pozdrawiam go. <laughs> Jest, proszę Państwa, kaszubska betoniarka znaleziona O L X-em na pierwszym wypadzie. No. I jak się czujesz, proszę pana? Nie, nic nie mówi. Pierdzi tylko w słuchawkach, czasami tam coś skrzeczy. I nieraz robię dy, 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 dy. Zależy jak się ustawię i w którym kierunku idę. Wiecie, o co chodzi zresztą. Jest betoniarka, kurde. Kurczę, no takie blaszki to sygnał jak dzwon. Ja sobie myślę, co to będzie, a to takie, zobaczcie, dwa kawałeczki. Nic tam więcej nie pokazuje pinpointer. W sumie to nie wiem. Nie, nie ma nic. Trzeba kończyć pomału tą nie, nierówną walkę, walkę z, z tym wariatem tutaj, z tym luźnym panelem. To mnie denerwuje trochę, no ale co zrobić, no. Nie wiem, może coś wymyślę. Szukam, szukam sygnału, sobie myślę, no gdzie to uciekło, a to kurczę na, na łopacie leży. Pierścień Arabeli jakiś tutaj, jakieś kółko, nie wiem co to. Ale to takie, widzicie, to jest zwinięte, puste takie w środku. No sygnał wiadomo, fajny, było okrągłe, no. Kurde, nie chcę się iść do domu teraz. To już która? szesnasta osiemnaście. A ja tutaj, no trzeba się zawijać, kurde. Dobra, dobra, kończę. Dobra, czas się zawijać. No, to jest pięć złotych. Ja dziękuję, z tego tu nic nie zostało. pięć groszy, kaszubska betoniarka i dwa złote. Cztery monety. Norma jest u mister Dolnego. Jakieś pierdółki to tamtych śmieci już nie pokazywałem. Nie będę pokazywał takich, wiesz, wiecie, trochę kapsli. Te fajerki tam inne to zostawiłem tam pod drzewem, w krzakach tam, tam. Znaczy pod, no przy drzewie tam. Tu nieraz taki facet chodzi, to tam nieraz zbiera ten złom, jak tam coś widzi. No ja tu, tu można pochodzić sobie, ja pochodzić. Ja to muszę przyjść jeszcze. Może jutro nawet na chwilkę albo coś. Wiecie, teraz trochę człowiek się napali. No, wiesz, nowym sprzętem. No. Hej, do następnego odcinka, czy tam części, jak to tam. Odcinka. To gile lecą. Czasem lecą. No jak kurczę, jeszcze coś ten kwiecień nie chce się ruszyć z jakąś taką lepszą pogodą. No ale wiadomo, jak wiecie, jak to wygląda, nie? Jak kiedyś było w ogóle. No to było całkiem co innego, to jeszcze śnieg leżał. Na razie, hej.